Cześć, przed nami 12-minutowy trening TABATA. Mamy przygotowane 3 zestawy ćwiczeń. W każdym zestawie są 2 ćwiczenia, 20 sekund ćwiczymy, 10 sekund odpoczywamy. Pierwszy zestaw, zeskok do szerokiego przysiadu i naskok w górę, 10 sekund przerwy i później drugie ćwiczenie. Podpór, nogi w tyle, przyciągasz na zewnątrz kolana. Raz, jedna, druga do boku. Ok, zaczynamy.
4, 3, 2, 1, go.
Ok, start. Szeroko ustawiasz nogi, napięty brzuch cały czas. Idziesz do góry, napinasz uda, pupę.
4, 3, 2, 1, rest.
Ok, przerwa. Nogi z tyłu, napięty brzuch. I jedziemy. Mocno trzymaj napięty brzuch.
3, 2, 1, rest.
Ok. Chwila przerwy, powoli wstajemy. I znowu przysiady.
4, 3, 2, 1.
Dobra, jedziemy.
Go, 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 go. 4, 3, 2, 1, rest.
I przerwa. Powolutku ustawiamy się na dół. Ręce, nogi, brzuch napinamy i jedziemy.
4, 3, 2, 1, rest.
Do góry. Jeszcze chwileczka.
3, 2, Go, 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 go.
Dobra, jedziemy. Szeroko ramiona, brzuch napięty.
4, 3, 2, 1, rest.
Dobra, jedziemy.
2, 1, go, go.
Pamiętaj, żeby szeroko prowadzić uda, kolana na zewnątrz.
4, 3, 2, 1. Rest.
Ok. Raz jeszcze wszystko powtórzymy.
4, 3, 2, 1.
I jedziemy.
Go, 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 go. 4, 3, 2, 1. Rest.
Ok. Go.
Go, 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 go. 4, 3, 2, 1.
Ok. Pierwszy zestaw zrobiony, teraz drugi. Mamy przeskoki w wykrokach. Raz z jednej na drugą nogę przeskakujesz do przodu, napięty brzuch, ramiona szeroko. Drugie ćwiczenie, podpór. Dłonie pod barkami, nogi w tyle. Na zmianę nosisz jedną, drugą nogę do napięcia pośladka z napiętym mocno brzuchem. Ok? Zaczynamy.
2, 1. Go, go, go.
Dobra, jedziemy. Na zmianę jedna, druga noga, aktywnie ręce.
4, 3, 2, 1. Rest.
Ok, chwila przerwy.
4,
Dłonie pod barkami, palce w dłoniach szeroko ustawione.
Go, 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 go. 4, 3, 2, 1. Rest.
Ok, i do góry.
4, 3,
Jeszcze chwilka i lecimy. Go.
Go, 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 go.
Prościutko plecy, głowa wysoko w górze. Patrzysz przed siebie.
4, 2, 1.
Cały czas oddychaj.
Rest.
Ok. Przerwa.
4,
Pamiętaj też o tym, żeby dłonie mieć pod barkami ustawione.
Go, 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 go.
4, 3, 2, 1. Rest.
Ok? I do góry. Super. Połowa za nami.
4, 3, 2, Go, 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 go.
I wykroki. Go.
4, 3, 2, 1. Rest.
Super. Podpór.
4, 2, Go, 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 go.
Napięty brzuch. I jedziemy. Go.
4, 3, 2, 1. Rest.
Odpoczywamy. I raz jeszcze powtarzamy wszystko.
4, 3,
Złap oddech i jedziemy.
Go, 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 go.
Ręka przeciwna do nogi pracuje.
4, 3, 2, 1. Rest.
Przerwa, ostatnie ćwiczenie.
4, 3, 2, 1. Go.
Zaczynamy.
Go, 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 go. 4, 3, 2, 1.
Pięknie. Drugi zestaw zrobiony. Przed nami trzeci. Ćwiczenia. Pompka. Pokażę wersję prostszą. Najpierw na kolanach. Schodzisz w dół do pompki, odwracasz się na jedną rękę, później znowu do pompki na kolana, odwracasz się na drugą rękę. Wersja trudniejsza. Ręce szeroko, schodzisz do pompki, skrzyżowane nogi, rączka w górę i znowu pompka, rączka w górę. Do tego drugie ćwiczenie. Podpór, jedna, druga noga z tyłu. Na zmianę unosisz łokieć w górę. Jak najmniej ruszasz się do tego na boki. Tyle. Zaczynamy.
Go, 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 go,
Ok, go. Zacznę od prostszej pompki.
Brzuch cały czas trzymasz napięty. I w pompku, i w pompce, i w podporze bocznym.
2, 1, rest.
Ok? Odpoczywamy chwilkę i zaraz mamy podpór i unosimy łokieć do góry. Jedziemy.
Go, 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 go,
Palce w dłoniach ustawione szeroko, napięty brzuch.
2, 1, rest.
Ok, odpoczywamy. Teraz zrobię męską pompkę na prostych nogach. Jak chcesz, możesz zrobić sobie spokojnie na zgiętych. Dobra, jedziemy.
4, 3, 2, 1, rest.
Ok, przerwa. Podpór, unosimy łokieć w górę. Łapiemy oddech, odpoczywamy.
1, go, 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 go.
Ok, jedziemy.
4, 3, 2, 1, rest.
Odpoczynek, połowa za nami. Jeszcze dwa razy wszystko powtórzymy.
4, 3, 2, 1.
Jedziemy, pompka.
Go, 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 go. 4, 3, 2, 1, rest.
Ok, odpoczywamy.
And the beat don't stop.
Odpoczywamy chwilkę.
2, 1, go, go.
Dobra, jedziemy. Wysoko unieś łokieć, napięty trzymaj cały czas brzuch.
4, 3, 2, 1, rest.
Odpoczywamy, raz jeszcze wszystko robimy.
4, 3, 2, 1, go, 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 go.
Zaczynamy.
4, 3, 2, 1. Rest.
Odpoczywamy. Ostatnie ćwiczenie przed nami.
4, 3, 2, 1.
Dobra, jedziemy.
Go, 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 go. 4, 3, 2, 1.
Ok, super. Dzięki za wspólny trening. Do zobaczenia. Cześć.